Every day we lit, yeah. You can't tell me shit, yeah. Remember I was broke, yeah. Now I'm getting rich, yeah.
Yeah, when you diamond colder than a bitch, then you know you lit. When you quick to take.
Tam w drugim obiecywanym odcinku dobiliście 8 łapek w górę, gratulacje. I teraz ten pies jest w krzakach. Rzuciliśmy mu aporta i on jest w krzakach, tak, dobrze widzicie?
Piesio, masz.
Tak, tam jest jego głowa, tak.
Też stoi do krzaku. Ja w sumie to fajna zabawa myślę.
<laughs>
Gitara, chcesz? Masz. Tam jest.
Ej, aport!
Kurwa.
Ej, aport! Ć, ej, ej, piesek, tu, tu! Ej, ciu, ciu. Aj, za słabo je rzuciłem. Czekaj, ja idę po patyka. Zaopiekuj się nią. O, jest tutaj jeden przypieczony. Ej, czekaj, ja, bo mam patyka, ej. Nie, nie pójdzie.
Pójdzie.
Aport. Oczywiście nie zapomnijcie dodać tam parę łapeczek w górę dla tego pieska. No bo to jest istotne. Bo inaczej nie będzie już więcej odcinków z tym. Jak z łapy, jak pistolet, kurde! Czy ty to widzisz?
No. Piesio!
Czy wy to widzicie?
Piesio! Chodź tu. Apart.
Jezus Marian.
Piesio. Aport.
Oczywiście osoby, które nie wbiły, znaczy nie znają mojego kanału, mogą to zrobić.
I mojego też.
I dokładnie. I zasubskrybować to piękne <laughs> zwierzę.
O, dwa patyki na raz.
Trzy? Trzy patyki naraz! Ty trzy patyki naraz.
Telefon mi bzyka.
Dobra, to niech porozmawia.
Chodź. Apart.
Znowu do tych dzikich krzaków. Odcinek zwał się Dzikie krzaki.
Piesio! Chodź tu. Apart. Co on głupi?
Ja go widzę.
Piesio! Piesek głupi. Apart.
Nie mów tak na psa. Poszedł do tego patyka i wziął? Wziął z wody? Wziął z wody.
Widzicie, on mnie kocha.
Mnie też.
Piesio, apart! Puść to.
Spokój.
Pragnę ci przypomnieć, że ten pies jest mokry. Oczywiście to nie jest reklama jaka... <laughs>
Piesio, umarł się! Ej, ja ci tam wróciłem! Weź ciebie
Czekaj, weź patyka i mu rzuć. <laughs> Ja ci pomogę. Pomogę ci, pomogę ci. Bierz to, bierz to. Zapchaj się. Masz, masz. Jezus Maria! Nie widziałem, czy to widzieliście.
Piesio!
Musimy trochę nazbierać tego, bo on nas zabije. Na drogę musimy też trochę nazbierać.
Wziął?
Oczywiście możecie zostawić <laughs> komentarz, jeśli chodzi, co można robić z tym psem.
Ja ją chyba wziął.
To dziwnie zabrzmiało, ale co można, jakie zabawy, co nie? Może jeszcze kiedyś się z nim spotka. To wygląda, jakby ktoś tam...
I gdzie kurde?
A.
Piesio!
Nie, zostaw trochę, musimy mieć kalwarię. Na drogę będziemy tam, jak będziemy sobie szli, nieważne. To będziemy musieli trochę patyków wziąć. To są patyki, które braliśmy stamtąd, więc
Piesek!
nie zgłaszajcie mnie.
My się bawimy, nie jego dręczymy.
TP. No właśnie.
Gwałcimy.
Czyż widzicie, że on lubi się z nami bawić?
Piesek? Ej, gdzie on jest?
Ja jestem w krzakach. Chyba tego nie usłyszał i straciłem. Mam jeszcze tylko jedno życie.
Piesio! Aport! Aport!
No i widzicie, on tak sobie tam biega, biega.
Piesio, aport! Głupi piesio, aport!
No weź, on jest fajny.
Piesio, aport!
<laughs> Ej, nie masz życia, wiesz, że on cię zaatakuje. <laughs> Polski reflor zestresowany, co?
Daj mi patrz.
Też muszę mieć życie, no weź zgarnij se skądś. Tam są dwa. Rzuć mu to! Rzuć mu to szybko. Daleko! <laughs> Przewrócił mnie!
Piesio, aport!
U, nóż znalazłem. Nieważne.
Ja już jestem przygotowany.
<laughs> Szybko rzucaj!
Aport! Aport!
Apart.
Piesio! Piesek!
No dobra. To by było na tyle w tym odcinku, taki krótszy od tamtego. Ale ten pies jest tak energiczny, że aż trzeba z nim nagrać jeszcze więcej odcinków.
Piesio, aport!
Więc tym akcentem pożegnam się z wami. No, masz coś do powiedzenia na koniec?
Pójdźcie i like. Aport! Zostawcie lajka dla tego pieska.
On już mnie umokrzył na nodze, choć tego nie widać na...
A mnie kurde? Nie. Nie! Zostawcie lajka dla tego pieska.
Tak.
I dla mnie suba.
Tak.
Innego nie.
I on to je.
Dajcie oczywiście na mój kanał, ale to jest dla niego. Tam jest!
Piesio, aport.
No i to nie jest dobry pomysł. Tu! Bierz ile wlezie. Dobra, to by było na tyle, bo już widzę, ten pies nas zaraz zabije. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka temu czemuś. Znaczy temu psu fajnemu. No i to by było na tyle. Cześć.